Cześć! Jesteśmy właśnie na północnym Mazowszu. Zaraz będziemy wchodzić do opuszczonego domku pana Zdzisława. W środku powinno być wyposażenie. Zobaczymy. Z tego, co dowiedziałem się od okolicznych mieszkańców, dom ten był zamieszkiwany przez pana Zdzisława i jego chorą żonę, która wcale nie wychodziła z domu. Po śmierci żony pan Zdzisław bardzo się załamał i popadł w alkoholizm. Od trzydziestu lat dom stoi pusty. Sam dom jest niewielki, ale ma na sobie bardzo dużą ilość grafity. Jest otwarte okno. Zobaczmy, czy da się wejść do środka. O, tam są otwarte drzwi. Krzesło, jakiś regał. Wejdźmy do środka. Dobra. Tutaj trzeba przez to przejść. A! Drzwi tutaj w ogóle nie ma, więc nawet nie to, że są otwarte, tylko po prostu ich nie ma. No dobrze. Jesteśmy już w domu. Wow, to chyba pozostałości jakiejś starej tapety, czy coś podobnego. Regał, jakiś fotel, drzwi, a na drzwiach, co ciekawe, napisany napis zamknięte. Ciekawe. Wejdźmy nieco głębiej. Tak, dwa fotele, kanapa, łóżko i gazeta z papieżem. I jeszcze sterta innych gazet, jakiś regał i jeszcze stara kołdra.
A tam jakiś stolik. Na podłodze ubrania. Jakieś ślady po obrazach. Hmm. Mały ten dom. Kolejne szafki, a tutaj komin. Pewnie był do niego podczepiony jakiś piec. Możliwe. A tutaj jakaś... Co to jest? Karta rejestracyjna bezrobotnego. Okej. A najciekawszym eksponatem jest obrazek pamiątka pierwszej komunii. Ciekawe z którego roku. Nie, nie ma daty niestety. Trudno. Podłoga skrzypi, a tu jakaś gazeta. Krzesła, a tutaj jakiś fragment jakiejś ramki po jakimś obrazie. Czy coś takiego. Tutaj jakieś trociny. A tam wygląda, jakby sufit się coś uszkodził. Ale te drzwi są takie ciekawe, takie, takie nietypowe. A tutaj jest jeszcze jakaś pozostałość po szafce. Co prawda nie znam życiowej sytuacji pana Zdzisława, ale myślę, że nie był zbyt szczęśliwy, bo znalazłem coś, jakieś coś dla osoby zadłużonej. A tam było przecież coś dla bezrobotnych, więc... Więc tak. Sok jabłkowy. Pewnie pan Zdzisław lubił sok jabłkowy. Tak. A tutaj widzimy kokon jakiejś gąsienicy. O tutaj. Ciekawe.
Udało mi się zauważyć, że gazety, które tutaj leżą, są z dwa tysiące piętnastego, a dom, z tego co wiem, jest opuszczony od blisko trzydziestu lat, więc może mieszkali tu jacyś bezdomni. A tutaj leży jakiś obraz i druga część ramki. Tak, to ten obraz pewnie się rozpadł i spadł. Tak, mhm. I ramka się na pół rozwaliła. A tutaj jakaś sterta części samochodowych, ponieważ blisko jest trasa. I ludziom łatwo pozbyć się rzeczy. Pozostawię to bez komentarza. A tutaj stary talerz i butelki po alkoholu. Być może kiedyś należały do pana Zdzisława. Tyle zostało z jego uzależnienia. I tutaj kończy się nasza mini wyprawa po opuszczonym domku pana Zdzisława. Niedługo na moim kanale pojawią się kolejne filmy z opuszczonych miejsc na północnym Mazowszu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!